Dzień dobry. Sok warzywny to produkt otrzymywany z dojrzałych warzyw. Ma ściśle określone cechy, które są unormowane przepisami prawnymi. Niedozwolone jest dodawanie barwników, konserwantów oraz aromatów innych niż uzyskanych w procesie zagęszczania. Soki mogą być fortyfikowane witaminami. Omawiany sok pomidorowy powstał w 100% ze świeżych, wyciśniętych pomidorów. Dzięki temu ma wyjątkowy smak, zapach, kolor oraz konsystencję, które chroni szklana butelka. 100 ml soku dostarcza 18 kilokalorii, 2,7 g węglowodanów i tyleż samo cukrów, niespełna 1 g białka oraz mniej niż pół grama tłuszczu. Do tego zawiera 0,7 g soli. Omawiany sok pomidorowy doskonale gasi pragnienie, a także dostarcza naszemu organizmowi solidną porcję witamin A, C, E i składników mineralnych, szczególnie potasu. Potas wpływa na utrzymanie równowagi wodno-elektrolitowej oraz kwasowo-zasadowej organizmu, co zwiększa wydajność procesów zachodzących w naszym organizmie. Witamina C zaś wzmacnia system immunologiczny oraz zapobiega infekcjom wirusowym i bakteryjnym. Zwiększa też przyswajalność żelaza niehemowego. Do tego przyspiesza gojenie się ran, oparzeń i krwawiących dziąseł. Sok pomidorowy zawiera wiele substancji bioaktywnych, w tym przede wszystkim likopen. Wykazuje on niezwykle silne właściwości antyoksydacyjne. Zmniejsza tym samym ryzyko powstawania nowotworów, szczególnie raka szyjki macicy i prostaty. Co warte uwagi, obróbka termiczna zwiększa biodostępność tego związku. W soku pomidorowym przyswajalność likopenu wzrasta około 2-3-krotnie. Sok pomidorowy ma niski indeks glikemiczny, który wynosi 38. Do tego zawiera mniej niż 5 gramów węglowodanów w 100 gramach, więc może być swobodnie spożywany przez osoby z cukrzycą. Szklanka tegoż soku może stanowić jedną z porcji warzyw w ciągu dnia. Należy jednak pamiętać, że nie zastąpi świeżego pomidora w stosunku 1 do 1.